Że Państwo są. No, jeszcze mamy saunę za darmo. E, drodzy Państwo, e, ja, ja w ogóle tak na sekundkę tylko, bo oni mnie rzadko wypuszczają na scenę, uważają, że jestem bardzo stary już i że nie powinienem się pokazywać sam. E, w ogóle Łukasz, ja nie wiem, czy Państwo zwrócili uwagę, jak mnie zapowiadał, że teraz na scenie pojawi się najstarszy członek kabaretu, prawda? Tak, tak powiedział. I to jest prawda, że ja jestem najstarszym członkiem, ale dzięki temu mogę mówić o sprawach, o których smarkacze mówić nie powinni. Na przykład mogę mówić o seksie. Państwo lubią? No dobrze, nie, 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 bo ja przyznam szczerze, że kiedyś bardzo aktywnie uczestniczyłem w tym ruchu. Teraz ostatnio bardzo chętnie opowiadam. Jest taka anegdota, którą słyszałem trzy dni temu, po prostu i od tego momentu ona jest moją ulubioną anegdotą. Rzecz dotyczy starszej pary. On i ona, od razu uprzedzam, bo teraz para to nie wiadomo, czy to nie dwóch facetów czasem. Żyjemy w takich czasach. On i ona, ile oni leżą sobie w łóżku, w pościeli i oni są już tak, powiedzmy, w takim wieku, że oni są w ogóle trzy razy starsi niż pan sobie wyobraża, że to jeszcze coś można. I oni sobie leżą w tym łóżku i on. Ona słucha, a on jedzie ostro. I w końcu ona pyta: kochanie, przepraszam, ty dochodzisz czy odchodzisz? Yy, bardzo dziękuję. Brawa są w ogóle wskazane, myślę, że wszyscy będą zadowoleni, jak Państwo się tak uaktywnią. A ja tymczasem z przyjemnością w takim razie króciutko, króciutko zapowiadam następną pozycję. No, o, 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 tak się rozbrykałem. Zapowiadam z przyjemnością następny numer. Już się rozbrykałem. Chodzi o to, że ja odchodzę, a do mikrofonu dochodzi następna wykonawca, następny wykonawca. W, w pięknej pieśni, absolutnie cudownej pieśni o szkodliwości palenia papierosów i różnych innych opowie Państwu wiecznie żywy Michael Jackson. Michael Jackson!